Cześć! Czy podczas zakupu nowych na przykład żarówek kierujecie się tylko i wyłącznie temperaturą barwową i ewentualnie mocą żarówki? Czy słyszeliście o czymś takim jak lumeny? Co one oznaczają? Jaki jest przelicznik lumenów na wat? Jak dobrać odpowiednie oświetlenie do swojego pomieszczenia? Jeśli chcecie znać odpowiedzi na te pytania, to koniecznie musicie obejrzeć właśnie ten odcinek. Zapraszam. Na pewno podczas zakupu czy to żarówek, czy taśm L E D natrafiliście już na tajemniczy skrót L M na opakowaniu. Są to lumeny. Jakie one mają tak naprawdę dla nas znaczenie przy doborze oświetlenia dla naszych domów, pomieszczeń i tak dalej? Definicja lumenów brzmi tak. To jednostka strumienia świetlnego w Międzynarodowym Układzie Jednostek Miar, równa ilości światła wypromieniowanego pod kątem bryłowym przez źródło o natężeniu jednej kandeli, promieniujące równomiernie we wszystkich kierunkach. Mówi Wam to coś? Jeśli nie, to postaram się to wyjaśnić w nieco bardziej przystępnej formie. Pewnie tak jak ja, jesteś bardziej przyzwyczajony do watów, czym więcej, tym jaśniej i lepiej. No więc nie do końca tak jest, bo tak naprawdę lumeny to jasność. Im jaśniejsze źródło światła, tym więcej wytwarza lumenów. Na przykład, jeśli porównamy jedną żarówkę o jasności dziewięciuset lumenów, dajmy na to sześćdziesiąt watów, i jedną żarówkę o jasności dwa tysiące lumenów pięćdziesiąt watów, to żarówka o jasności dwa tysiące lumenów będzie i tak jaśniejsza niż żarówka o jasności dziewięćset lumenów. Im więc więcej lumenów emituje żarówka, tym jaśniejsza będzie ta właśnie żarówka. Oznacza to właśnie, że dobrym pomiarem wydajności żarówki jest lumen na wat. Na przykład zwykła stuwatowa żarówka zużywa sto watów mocy i emituje około tysiąc sześćset lumenów. Tymczasem żarówka L E D o mocy czternaście siedemnaście watów może również emitować około tysiąc sześćset lumenów. Tak więc otrzymujesz więcej światła przy mniejszej mocy, co pozwala zaoszczędzić pieniądze na rachunkach za prąd, co w tej chwili może być dość przydatne przy obecnych cenach energii. Ta sama zasada będzie oczywiście dotyczyła każdego innego rodzaju źródła światła, czy to taśm LEDowych, czy innych urządzeń. Koniecznie dajcie znać w komentarzach pod filmem, czy Wy kiedykolwiek kierowaliście się wartością lumenów podczas zakupu nowego oświetlenia. Jeśli jeszcze nie subujecie naszego kanału, to gorąco Was do tego zachęcam. Klikajcie też dzwonek, aby nie przegapić naszych nowych filmów. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.